Obniżone libido, problemy z erekcją, ginekomastia, brak zwodów, zmniejszone owłosienie ciała, redukcja masy mięśniowej, brak energii, brak motywacji, pogorszenie nastroju i wahania nastroju, problemy ze snem, problemy z pamięcią i koncentracją, wzrost tkanki tłuszczowej, problemy z płodnością, anemia. I jeszcze dużo, dużo więcej. Dlatego czytam to tutaj z tego telefonu, bo nie sposób zapamiętać tych wszystkich rzeczy, a wynikają one bardzo często z obniżonego poziomu testosteronu. Ostatnio przeglądałem dużo badań i coraz więcej wkręcałem się w temat męskości, poziomu testosteronu u facetów i kilka z tych badań jasno pokazało, że mężczyźni w tych czasach mają dużo niższy poziom testosteronu niż przykładowo, jeżeli nasz ojciec miał 20 lat, teraz ty masz 20 lat, to on miał statystycznie większy poziom testosteronu. Czyli z czasem rozwoju naszej cywilizacji, z tego, co jemy, jak się odżywiamy, jak trenujemy, cały czas ten poziom testosteronu spada. Oczywiście spadek poziomu testosteronu jest naturalny z wiekiem i to jest naturalny proces, ale nienaturalne jest, że my teraz mamy niższy poziom niż nasz dziadek, niż nasz ojciec i to powoduje szereg rzeczy. Te, które teraz wymieniłem, jeżeli chodzi o nasze tematy budowania masy mięśniowej i kształtowania sylwetki, to jeżeli masz niższy poziom albo obniżony poziom testosteronu, to po prostu idzie to gorzej, a może iść łatwiej. Już nie mówiąc o takich normalnych rzeczach dla faceta, dla mężczyzny, kiedy na przykład zainteresowanie kobietami jest słabsze albo wcale go nie ma. To jest problem. Wtedy to przekłada się tak naprawdę, ten poziom testosteronu przekłada się na wszystko. Czyli na przykład nie mamy motywacji do treningów, nie mamy motywacji do zmiany sylwetki, no bo po co? I bardzo często właśnie ten hormon jest za to odpowiedzialny. Jakiś czas temu miałem przyjemność rozmawiać z dużo starszą osobą od siebie. Ten mężczyzna miał 65 lat, był pełen sił, pełen wigoru, miał własny biznes, miał niesamowitą żonę, troszkę młodszą od siebie, ale było widać, że są osobami aktywnymi. 65 lat. I jak sobie z nim tak rozmawiałem, on mi powiedział jedną rzecz. On mówi: Mariusz, te lato jest niemożliwe, po prostu cały czas chodzę i boli mnie szyja odwracania się za tymi pięknymi kobietami, które chodzą po tych ulicach. I to powiedział 65-letni mężczyzna. I to jest taka moja wskazówka do tego, czy masz prawidłowy poziom testosteronu. Jeżeli ty masz na przykład 20 albo 25 lat, idziesz ulicą i atrakcyjne kobiety cię nie ruszają, nie widzisz ich, to może być problem. Według mnie jest, bo nie powinno tak być w takim wieku. Oczywiście nie musimy się na nie patrzeć, tak? Nie chodzi o to, żeby za nimi się po prostu obracać cały czas, ale chodzi o to, że jest taki impuls w głowie, że o, idzie atrakcyjna kobieta, na którą zwracamy uwagę. Więc jak możemy podnieść nasz poziom testosteronu w naturalny sposób?
Podstawową rzeczą jest obniżenie poziomu tkanki tłuszczowej w naszym organizmie, bo im mamy mniej tłuszczu, u nas, u mężczyzn, tak, mamy wyższy poziom testosteronu. Więc jeżeli masz dużą nadwagę, powoli, powoli sobie ją redukuj, zmniejszając poziom tłuszczu. Co jest ważne, nie może to być bardzo restrykcyjna dieta, bo jak sam testowałem na sobie, bo możesz nie wiedzieć, sam sobie regularnie robię badania krwi różnych hormonów po to, żeby dokładnie wiedzieć, jak dana dieta oddziałuje na mój organizm, jak dane suplementy oddziałują na mój organizm, żeby wiedzieć, żeby to wszystko badać. Więc przy restrykcyjnych dietach, w których mocno obcinałem kalorie, poziom testosteronu spadał. Więc taka bardzo restrykcyjna dieta nie jest zalecana, tylko takie spokojne odchudzanie i spalanie tego tłuszczu. Więc jeżeli wiemy, że mniejszy poziom tłuszczu wpływa, to bardzo też wpływa odpowiednia dieta, oczywiście. Dieta na takich podstawowych zasadach zdrowego odżywiania, czyli mniej przetworzone jedzenie, regularne posiłki, dużo warzyw. Właśnie, jeżeli chodzi o jedzenie nafaszerowane chemią, kolejnym czynnikiem, który wpływa, który możemy wyeliminować, po części, bo nie całkowicie, są estrogeny środowiskowe. Bo właśnie te estrogeny środowiskowe, które znajdziemy w mięsie, w różnych środkach czystości, w kosmetykach, w bardzo różnych produktach, wpływają na nas tak, że po prostu ten estrogen, czyli te hormony żeńskie, przenikają do naszego ciała, do nas, do mężczyzn i powodują obniżenie testosteronu. Więc jeżeli wyeliminujemy takie rzeczy, on naturalnie sobie będzie szedł gdzieś tam do góry. Kolejną rzeczą, o której zapewne już wiesz, jest mocny, intensywny trening. Taki trening na maksa podwyższa poziom testosteronu, powoduje, że jest lepiej. Kolejną rzeczą, też zapewne oczywistą dla Ciebie, jest mniej stresu. No niestety nie każdy sobie w tych czasach może pozwolić na to, żeby mieć mniej stresu, ale jeżeli możesz, staraj się znaleźć jakiś na przykład swój czas na relaks, żeby ten poziom stresu, kortyzolu w swoim ciele był coraz mniejszy. I to jeżeli chodzi o takie kwestie jedzenia, treningów, takie normalne rzeczy. Ja bardzo dużo poświęciłem na badanie różnych suplementów, które w moim przypadku i w przypadku moich podopiecznych podwyższały im poziom testosteronu w sposób też naturalny, bo stosowaliśmy różne środki, różne witaminy, które podwyższały to. Takie rzeczy, które zwiększały ten poziom, to jest cynk, to jest witamina D3, którą można się suplementować. Witamina C też miała pośredni wpływ na to wszystko, ale też działa świetnie prozdrowotnie, więc polecam Ci ją. I jeszcze inne suplementy typu daa, tego jest dużo. Jeżeli to Cię interesuje, jaki konkretny suplement ja polecam, który polecam swoim klientom, żeby podwyższyli sobie poziom ten testosteronu, możesz tutaj sobie przejść, zobaczyć w linku i zobaczyć, co tam jest w składzie, co ja polecam. Co jest ważne, polecam kompleksowe rzeczy. Nigdy nie kupuj, jeżeli kupujesz suplement, który ma Ci podnieść poziom testosteronu, nie kupuj jednoskładnikowego Suplementów na przykład z tribulusem. Bo może też nie wiesz, sam tribulus w ogóle nie wpływa na twój poziom testosteronu, tak pokazują badania. A w sklepie z suplementami każdy kupuje tribulus testeris, tak? Ten środek, który naturalnie podwyższa nam poziom testosteronu. A to jest bójda, bo on nie działa. Działają inne rzeczy. I przez lata swoich doświadczeń udało mi się znaleźć, tak? Wysegregować te rzeczy, które najlepiej działają, które teraz Ci polecam i Ty już nie musisz tego robić. Więc jak widzisz, podnieść swój poziom testosteronu możesz na wiele sposobów. Wybierz te najlepsze dla siebie. Gwarantuję Ci, że jeśli zaczniesz stosować te rzeczy, o których mówię, Twoje samopoczucie, Twoja pewność siebie, Twoja sylwetka zacznie się naturalnie zmieniać na lepszą. Więc to by było na tyle. Pozdrawiam, Mariusz.
Jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się u mnie, jeżeli chcesz dostawać nowości na temat diety, treningu, suplementacji, możesz wejść tutaj na Facebooka, kliknij przejdź i lajkuj mój fanpage, albo możesz kliknąć tutaj i subskrybować mój kanał na YouTubie i też być na bieżąco z najnowszymi nagraniami.